Gdy pada nazwa kaszanka, to wszystko jest jasne, ale czy na pewno? A co powiecie na bardziej egzotyczną jej wersję i z ryżem, a więc ryżankę? A jak obtoczymy ją w panierce i dodamy do wywaru takiego, jakiego użyliśmy do ramenu? Zaciekawieni? To razem z moim gościem Rafałem zapraszamy na dzisiejszy odcinek. Popuśćcie wodze fantazji. Działania, w których tematem przewodnim była kaczka, zaczęliśmy w poprzednim filmie. Możecie go obejrzeć. Link jest teraz na ekranie i w opisie filmu. Teraz tylko skrót najbardziej istotnych faktów. Z kaczki wycięliśmy piersi, a korpus opiekliśmy w piekarniku i użyliśmy go do zrobienia znakomitego wywaru. Będzie dziś potrzebny. Mięso oddzieliliśmy od korpusu i także będzie dziś wykorzystane. A z wywaru powstała bardzo treściwa baza do gęstego dania typu ramen, którą też dzisiaj wykorzystamy. Dzień trzeci. My się witamy ponownie ze sobą i z Wami. Na stole naprawdę dużo. No i też dzisiaj będziemy działać i finalizować już wszystko.
Tak, jest to ostatni dzień naszego pomysłu. Dzisiaj będziemy robili kaszankę azjatycką. Dlatego krótko opowiem o tym, co się znajduje na stole i najpierw powiem o tym, czego nie ma. Nie ma tutaj krwi. Jest ona w zamrażalniku, nie wyciągamy jej na razie, bo nie jest nam potrzebna. Natomiast jest to krew wieprzowa, ponieważ bardzo ciężko dostać krew z kaczki w obrocie handlowym chyba w ogóle jej nie ma.
Kiedyś mi się wydawało, że była, a teraz
No być może jakieś przepisy sanitarne zakazują.
jak wiecie coś na ten temat, to dajcie znać, czy to jest w ogóle możliwe do kupienia.
Chętnie się dowiemy. Tak? Dobrze, to może po kolei, co my tutaj mamy. Mamy ryż, bo robimy nie kaszankę, a ryżankę. Mamy mleko kokosowe, mamy sos hoisin, mamy sambal, mamy pastę curry, mamy kolendrę ziarno, mamy kolendrę świeżą, mamy wątróbkę, mamy osłonki do ryżanki. Mamy tutaj też solankę, która posłużyła nam do wysolenia piersi z kaczki, które były obecne w ramenie. Natomiast tak jak powiedzieliśmy na początku, jest to taki projekt, który zakłada, że niczego nie wyrzucamy, więc ta solanka też nam się przyda. Jest ona naprawdę mocno aromatyzowana i zrobi nam tutaj robotę. Mamy wywar z gotowania kaczki i mamy mięso i skórę z kaczki.
W związku z tym, że tu jest wiele słonych rzeczy, to prawdopodobnie sól może być w ogóle niepotrzebna, a już na pewno do smaku.
Może tak być, natomiast tu jeszcze chciałem tylko dokończyć. Olej z palonego sezamu, prażona cebula. Można używać świeżej, można używać suszonej, natomiast prażona jakby wybija smak jeszcze bardziej i polecam jak najbardziej w wyrobach domowych. Mamy kiszony imbir i mamy sos ostrygowy.
który no ja uważam, że akurat do kaszanki takiej azjatyckiej jest składnikiem jak najbardziej pożądanym.
Bardzo ciekawi mnie ten smak.
No, będzie dziwnie <laughs> może dla niektórych, ale zobaczymy. Natomiast chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że ryż będziemy gotowali w trzech rodzajach płynów, bo użyjemy mieszanki i solanki, i tego wywaru, i mleka kokosowego, także no, zobaczymy.
To już sam ryż będzie smaczny.
Tak, już sam ryż będzie na pewno ciekawy.
I być może uda nam się to sfinalizować jeszcze w jeden sposób, ale na razie zachowajmy to jako niespodziankę, bo zobaczymy, czy nam czasu wystarczy.
No, dokładnie.
<laughs>
No to co?
To co? No to my kończymy gadanie, zakasamy rękawy i bierzemy się za robotę. Znaczy się ja będę nagrywał, on będzie pracował. No, jakoś podział obowiązków musi być.
Znowu to samo. Dobra, to co?
<laughs> Działamy.
Jedziemy?
Zaczynamy od rozgrzania wywaru z kaczki, około 1,4 litra. A gdy to się dzieje, siekamy kolendrę około 30 gramów. Będzie potrzebna później. Do gorącej wody wrzucamy wątróbki drobiowe, pół kilograma. I parzymy przez 5-7 minut. Potem odcedzamy je, ale zachowując wywar. Przelewamy przez sito solankę, w której marynowały się piersi kaczki, około 0,6 litra. Do gara wlewamy 50 ml oliwy po mace, a po rozgrzaniu wsypujemy 0,7 kg ryżu i prażymy go przez kilka minut. Po czym zalewamy wspomnianą solanką oraz mlekiem kokosowym w ilości 0,4 litra. Ryż się gotuje. Czas pokroić wątróbki na kawałki, które zmieszczą się w kiełbaskach. W garnku z ryżem robi się gęsto. Zaczynamy dolewać wywar z kaczki. Porcjami. Ile ryż będzie potrzebował? Nasz potrzebował wiele. Ponad litr wywaru. W kolejnym kroku dodajemy mrożoną krew, łącznie 360 ml. Mieszamy i grzejemy do jej rozpuszczenia. Następnie pokrojone wątróbki oraz obrane z korpusu kaczki mięso.
Teraz dodatki do smaku, porcjami. Sambal olejek łącznie 240 gramów. Kiszony imbir 75. Siekana kolendra 30. Mielona kolendra 2 gramy. Sos ostrygowy 30 gramów. Olej z prażonego sezamu 12 gramów. Prażona cebula 50. Sos hoisin 55 gramów. Jak wspomniałem, dodatki są do smaku, więc dodajemy je po trochu, a ja podaję sumaryczne ich ilości. Czerwona pasta curry 15 gramów oraz sól i cukier na sam koniec, także do smaku. Gdy już smakuje, to wkładamy farsz do nadziewarki i napełniamy nasze azjatyckie kaszanki. I skręcamy je w pętka. Długość wedle uznania. Czas na obróbkę termiczną w gorącej wodzie, która winna zawierać się w zakresie 85 do 90 stopni Celsjusza i trwać 30-40 minut, zależy od grubości kaszanki. Czas wyjąć jedną część i spróbować. Ale to nie jest finalna postać naszej ryżanki kaszanki. Jest dobrze, można wyjąć całość i działać dalej. Kaszankę chłodzimy w lodowatej wodzie, następnie schładzamy dodatkowo w zamrażarce, by łatwiej zdjąć skórkę. Kroimy pętka na kawałki, obieramy ze skórki i panierujemy w mące, a następnie dwa razy w jajku i panierce panko.
Następnie grzejemy bazę do potraw typu ramen, wykonaną w poprzednim odcinku, i głęboki olej do smażenia naszej panierowanej ryżanki. Ciekawy dodatek. Marynowana tykwa. Kroimy w paski. Miska z nori gotowa. Komponujemy nasz niezwykły ramen. Najpierw baza. Potem makaron. Marynowane jajko. Krojona tykwa, wodorosty wakame, smażone w panierce azjatyckie kaszanki i siekana kolendra. Gotowe. No i dobrnęliśmy do dzisiejszego finału. Mamy jeszcze niespodziankę.
Mamy niespodziankę, ale
Ale za chwilę. Co tu jest?
mamy ramen, taki sam jak wczoraj, znaczy ten sam dokładnie jak wczoraj, baza.
Baza.
Mamy oczywiście makaron, mamy nori, mamy wakame, natomiast skończył nam się kiszony imbir i zamiast tego dzisiaj jest tykwa, ale no, powinien być, bo jednak daje specyficzny smak, ale nie o to chodzi.
Powinien być kiszony imbir.
Mamy tutaj spanierowaną kaszankę azjatycką, którą widzieliście wcześniej. Ideą naszego spotkania było to, żeby wyjść od surowca, pójść dwiema drogami i na końcu spiąć to jedną klamrą, tak, żebyśmy się spotkali w tym samym punkcie i dwa produkty, które wykonaliśmy, są finałowo jednym daniem.
No, kaszanka oczywiście może być jedzona na gorąco, może być pieczona w piekarniku, może być odsmażana na patelni, jak sobie życzycie. A tutaj jest w zupełnie nieoczekiwanej formie i towarzystwie.
Jest spanierowana w panko w ramenie, także próbujemy?
No, próbujemy tego szalonego pomysłu.
To próbuj. No,
Coś niesamowitego. Dla mnie jest to coś niesamowitego.
no cieszę się.
Ale to powtarzałem, wiele, wiele razy powtarzałem. Kto domowemu wędliniarzowi zabroni? W tej chwili mogę to chyba rozszerzyć. Kto domowemu kucharzowi zabroni? Szaleć, łączyć, tworzyć takie potrawy, na jakie ma ochotę. Też jesteś tego zdania?
No, jak najbardziej. Według własnego pomysłu.
No to skoro tak, to co? To
Mamy jeszcze niespodziankę dla Was, także...
tak, to za chwilę dogramy i tam już się pożegnamy, a w tej chwili musimy zjeść, nałożyć porcję dla reszty domowników, bo już też czekają <laughs> nerwowo.
No, dobra.
To zobaczymy się za chwilkę.
Do zobaczenia.
A oto przygotowanie niespodzianki. Potrzebny jest tarty aromatyczny ser 30 g i mrożone owoce morza 200 g, które zalewamy wodą i po rozmrożeniu odcedzamy. W tym samym czasie w piekarniku opiekamy nasze kaszanki. Na patelni rozgrzewamy 50 ml oliwy po mace i smażymy owoce morza z dodatkiem czosnku, białego wina i masła. Powstaje smakowity sos. Dodajemy sos ostrygowy i sól do smaku. Gotowe. Wszystko ląduje na talerzu razem z serem i siekaną kolendrą. Musicie przyznać, że to jest szalony pomysł. Ja bym sobie w życiu nie połączył kaszanki z owocami morza.
No, mamy mały bonus, nie planowaliśmy tego, ale z racji tej, że trzeci dzień już tutaj w tej kuchni walczymy, postanowiliśmy zrobić coś ekstra. Kaszankę zrobiliśmy w piekarniku. Chodziło o to, żeby uzyskać chrupiącą skórkę, a owoce morza podsmażyliśmy sobie na patelni. Białe wino, masło, czosnek.
Wszystko było widać. Pachnie, powiem tak, że...
Klasyka.
<laughs>
A na finał trzyletni ser Artura, który mnie poczęstował i który dla mnie tutaj dzisiaj był game changerem całkowitym. I kolendra, także...
No to ta kolendra jest najważniejsza.
Tak, <laughs> kolendra.
Próbujemy, próbujemy.
Dla ciebie?
Kaszanka tak w środku wygląda. Kurde. Ale ona teraz kaszanką nie pachnie.
No nie, no bardziej owocami morza.
<laughs> Za duży, za gorący kawałek wziąłem. Ale powiem, zapłaciłbym za to.
Tak?
No, zapłaciłbym za to.
No, to super.
W życiu bym nie wymyślił takiego połączenia, jak kaszanka z owocami morza, ale to naprawdę smakuje. Nie no, wyjechane w kosmos, powiem Ci szczerze. <laughs> Mówię wam, szalony pomysł, ale zachęcam.
Ale jemy dalej.
Spróbujcie, spróbujcie. To jest naprawdę coś niesamowitego w smaku. W razie serdecznie Wam dziękujemy. Kciuki w górę. Jeżeli się podobało Wam, że mam takiego gościa, to koniecznie dajcie znać, żebym go mógł jeszcze raz to kiedyś zaprosić, bo przez te kilka dni tutaj oraliśmy dość ostro i ja nie wiem, czy on będzie miał ochotę spotkać się ponownie.
No, ja dziękuję bardzo za zaproszenie Arturowi. Naprawdę było fajnie i no, miejmy nadzieję, że może jeszcze kiedyś razem coś zrobimy.
No, mnóstwo doświadczeń, mnóstwo smaku. Bardzo ciekawe. Ja przynajmniej dużo skorzystałem z tej wizyty.
Ja również.
Do zobaczenia następnym razem.
Dzięki.
Hej, cześć.
Cześć.
Jeżeli podobają Ci się moje filmy, to kliknij w kafelek na ekranie i obejrzyj następny.